Filmik ten nosi tytuł Przedszkole. Zanim zacznę, zaznaczę, że chodziłam do całkiem normalnego. Tylko że ja wraz z moim gangiem byłam bad girl. Ponieważ na przykład kiedy pani pytała się, kim chcecie zostać, kiedy dorośniecie? Inne dzieci mówiły fryzjerem, policjantem, strażakiem, doktorem. Nasze odpowiedzi były bardziej wyrafinowane. <laughs> Upychaczem pasażerów. <laughs> Szambonurkiem. <laughs> Tak, wiem. A ja zostanę paleontologiem. No, <laughs> widzicie. Tak, zanim przejdę do następnej części filmiku, proszę nie powtarzać jakby rzeczy, które ja tam pokazałam, ponieważ nie były one zgodne jakby z tym, co powinno się robić. Więc tak, nie lubiłam swojego przedszkola, więc postanowiłam, że ucieknę. Oczywiście nie z domu, tylko z przedszkola. Plan na ucieczkę oczywiście wymyśliłam ja, <laughs> ponieważ byłam liderką, <laughs> wiadomo. Faza pierwsza była taka, że po prostu pod płotem przekopiemy tunel. W ogóle to jestem zadumiona, ponieważ kopaliśmy tak aż ponad miesiąc tymi plastikowymi łopatkami. No ale dobra, nadszedł czas na fazę drugą. Przeniesienie do przedszkola ogólnie ciuchów i rzeczy naszych rodziców. Chodziło o jakiś taki płaszcz oraz jakąś szminkę. I teraz kłopot jest taki, że zaczęła się faza trzecia, w której naprawdę już miało się coś dziać. Ta faza polegała ogólnie na tym, że wychodzimy, ja wskakuję na barana koledze, nakładam na siebie jakiś make-up i idziemy tak do mojego domu, tak udając matkę z dzieckiem. Ale mój genialny plan niestety nie wziął jednego szczegółu pod uwagę. Tego, że w przedszkolu są przedszkolanki. No i mówi taka jedna przedszkolanka, że dzisiaj na podwieczorek są ciasteczka. Po czym jakby 5 minut później mówi: dzieci, czas na podwieczorek! No i jesteśmy sobie tak za tym murem. No i spoglądamy na siebie i jakby decyzja była oczywista. Tyle nad tym pracowaliśmy. No i oczywiście wybraliśmy ciasteczka. I tak właśnie moje dzieciaczki oddałam wolność za ciasteczka. Koniec.